Witam Was, jest piątek, dwunasty dzień grudnia. Wczoraj miałem trenować przysiady i zrezygnowałem z tego treningu. Był dzień odpoczynku, a teraz robię którąś tam serię wyciskania w leżeniu. <clears throat> Jest siedemdziesiąt osiem kilogramów. Zacząłem od czterdziestu ośmiu kilogramów. I w każdej serii dodawałem po dziesięć kilogramów. A w podciąganiu na drążku zacząłem od sześciu powtórzeń. No i potem ostatnie dwie <laughs> robiłem po, po siedem powtórzeń. Dołożyłem dziesięć kilogramów. Jest osiemdziesiąt osiem kilogramów. dziewiątego grudnia wycisnąłem to osiem razy. Dzisiaj również osiem razy, ale rozsuwały mi się dłonie na gryfie po gładkiej części. Uchwyt się robił coraz szerszy.
Jak widać, jakieś dolegliwości z kaszlem, czy może z płucami <laughs> mam dalej. I muszę odkaszliwać. Żona mnie namawiała do wiz- na wizytę u lekarza, ale jeszcze się nie zdecydowałem na to. Dołożyłem pięć kilogramów, jest dziewięćdziesiąt trzy kilogramy i na poprzednim treningu wycisnąłem to cztery razy. Teraz zwężę trochę uchwyt, aby być na tych pokarbowanych częściach gryfu. No i pobiłem swoje najlepsze osiągnięcie w tym roku. No i w podciąganiu na drążku <clears throat> również udało mi się zrobić więcej niż na poprzednim treningu. I zastanawiałem się teraz przez chwilę, czy nie zrobić jeszcze jednej serii, ale rezygnuję z tego. Pierwsza seria z użyciem wyciągu, ponieważ wydaje, wydaje mi się, że mam więcej siły, to rozpoczynam od ciężaru, który zazwyczaj miałem w serii drugiej.
Tak, tak ogólnie to stwierdzam, że moja masa mięśniowa się zwiększa. Czuję to po barkach, <coughs> gdy się dotykam. No i oprócz tego cała moja górna część ciała jest taka mocniej nabita, taka twarda. Zaczyna to przeszkadzać. Żona zwróciła mi na to uwagę, że, że jestem twardy. Do drugiej serii dołożę obciążenia. Zwiększyłem obciążenie, co prawda tylko o dwa kilogramy, no ale zobaczę, zobaczycie, jaka to jest różnica. Trzecia seria. <clears throat> Zwiększyłem znowu obciążenie o dwa kilogramy, ale zmniejszam szerokość uchwytu.
Następne ćwiczenie. Zdjąłem, zmniejszyłem obciążenie o cztery kilogramy. I teraz pochylę swój tułów w kierunku wyciągu i zrobię jeszcze jedną serię, której już nie zobaczycie. O, to jest koniec nagrywania, a potem, <coughs> potem tej serii będzie koniec mojego treningu. Papa, do zobaczenia na następnym treningu.